Witam serdecznie. Za chwilę rozpoczynamy piątą kolejkę Ligi JomaFive Senior, a dojdzie w niej do niecodziennego spotkania. Niecodziennego, bo naprzeciwko siebie staną zawodnicy, którzy jeszcze w poprzedniej edycji reprezentowali ten sam zespół. Mowa oczywiście o drużynie Vematu. W przerwie między rozgrywkami doszło jednak do podziału w tym zespole i w tej edycji zawodnicy ci bronią barw zarówno Vematu, jak i zespołu Trainmenow kropka p l. Początek rozgrywek zdecydowanie należał tutaj na korzyść podopiecznych Czarka Dobrzeleckiego, którzy jako jedyni w lidze są niepokonani, wygrali wszystkie dotychczasowe spotkania i są liderem w pierwszej lidze. Drużyna Vematu z kolei co prawda wygrała ostatni, ostatni mecz, jednak wcześniej poprzednie trzy spotkania zakończyły się dość nieoczekiwaną ich porażką i aby myśleć o końcowym zwycięstwie w tej edycji, muszą dzisiejsze spotkanie wygrać. W takim razie przenosimy się do naszego studia i zaraz dowiemy się, co mają do powiedzenia kapitanowie obu zespołów. Czas na pierwszego gościa, a jest nim trener i kapitan zespołu Trainmenow kropka p l Cezary Dobrzelecki. Cześć Czarek.
Cześć Rafał.
Czarek, kroczycie od zwycięstwa do, do zwycięstwa. Czy tą dobrze naoliwioną lokomotywę da się zatrzymać?
To jest dobre pytanie. Jesteśmy po obozie przygotowawczym, także akurat mamy pik formy na ten sezon. Myślę, że będzie bardzo ciężko. Liczymy na to, że, że tą ligę po prostu wygramy. Każdy inny wynik będzie uznawany jako porażka.
Widzę ambitny cel od samego początku.
Tak jest. Bierzemy albo wszystko, albo nic.
Dobra, powiedz mi, jaki jest sekret e, tak dobrze funkcjonującego zespołu?
To jest niestety tajemnica szatni i nie mogę tego zdradzić.
<laughs> Jasne. Gracie dzisiaj z Vematem i można powiedzieć, że taki trochę bratobójczy pojedynek.
Tak jest. Kilka osób, e, które gra ze mną w drużynie, grało z nimi w zeszłym sezonie razem. E, Także znamy się dobrze, ale mimo to liczymy na, liczymy na trzy punkty.
Dobrze. Z Vematem znacie się doskonale. Graliście właśnie wcześniej w jednym, w jednym zespole. Dotychczas prezentowaliście otwarty futbol i dzisiaj również będziecie chcieli utrzymać swój styl gry?
Naszym jedynym założeniem taktycznym jest wysoki pressing na połowie przeciwnika od pierwszej do ostatniej minuty meczu. E, Każdy inny, każdy inny jest, e, nie myślimy o niczym innym, tylko, tylko naciskamy i po prostu strzelamy bramki.
Okej. Powiedz mi, yy, uważasz, że jak dotychczas będzie to wasz najtrudniejszy rywal?
Myślę, że jeden, jeden z trudniejszych, aczkolwiek w nasz, nasz wywiad tutaj nam doniósł, że mają problemy kadrowe, więc, więc zobaczymy, jak będzie na boisku.
Zgadza się, akurat dzisiaj drużyna Vematu troszeczkę, troszeczkę w takim eksperymentalnym, eksperymentalnym składzie, ale czy jest ktoś, kogo szczególnie obawiacie się w tym zespole?
No na pewno jest zawodnik, który jest jednym z lepszych w tej lidze, tak uważamy, to jest Andrzej. Będziemy musieli go po prostu przypilnować, pokopać po kostkach i będzie dobrze.
Dobra, w takim razie ja już Cię dłużej nie zatrzymuję. Moim Państwa gościem był Cezary Dobrzelecki, trener i kapitan zespołu Trainmenow kropka p l. Dzięki, Czarek.
Dzięki.
Teraz czas na kapitana drużyny Vematu, Łukasza Połczyńskiego. Cześć, Łukasz.
Cześć, witam, Rafał.
Yy, Łukasz, po odejściu zawodników początek rozgrywek nie był dla Was yy, najłatwiejszy. Wyglądaliście troszkę jak pobijany bokser.
To racja. E, troszeczkę nasi koledzy zaszokowali tym, że zmieniają swoje barwy, tworzą swój zespół. E, no i na prędce musieliśmy tutaj szykować nową ekipę, dlatego jesteśmy w przebudowie i to nie wygląda na razie jak ma wyglądać, ale potrzebujemy czasu. Myślę, że ten sezon będzie taki e, no bez rezultatu żadnego, nie nastawiamy się na wynik, bo musimy sprawdzić kilkunastu zawodników. Rotujemy cały czas nimi i wtedy dopiero powiedzmy od zimy czy od wiosny będziemy mogli mówić o jakichś konkretach. A kolegom musimy <laughs> na boisku pokazać, że, że, że postąpili troszeczkę może nie w porządku. Oczywiście się śmieję, bo są nasi koledzy i, i zawsze dla nas frajda i zabawa.
Jasne. Yy, jasne. Ostatni mecz jednak wygraliście. Yy, słuchaj, i powiem Ci, że Wasza gra, co najważniejsze, wyglądała już znacznie, znacznie lepiej. Powiedz mi, czy to jest już ten Vemat yy, z zeszłego sezonu?
Nie, nie, jeszcze to nie jest to. Ostatnio też był eksperymentalny skład. E, dzisiaj z tego meczu mamy tylko dwóch zawodników, tak więc reszta jest gdzieś w rozjazdach, weselach, po weselach, e, po, w pracy, na jakichś e, treningach, po kontuzjach, tak więc no też mamy dzisiaj kilka nowych osób pierwszy raz, które z nami zagrają.
Czy cały czas się zgrywacie?
Tak, które cały czas będziemy nad tym pracować. No nie mamy możliwości, żeby gdzieś jeszcze grać sobie dodatkowo, więc tutaj takie warunki eksperymentalne są.
<laughs> Jasne. Dziś można powiedzieć, że czeka Was bratobójczy pojedynek. Yy, powiedz mi, ale tak na dobrą sprawę, aby pozostać w grze, musicie o końcowe zwycięstwo, musicie ten mecz wygrać. To jest Wasz cel główny na to spotkanie?
Chcielibyśmy, żeby tak było, ale z tym potencjałem, który dzisiaj mamy, bo nie mamy akurat zmiany, to nasz cel to jest po prostu jak najniższy wymiar kary. I mam nadzieję, że byli koledzy nie zafundują nam z jakiegoś gigantycznego lania. Tak więc taka prośba może do nich, żeby byli łaskawi przed meczem, ale czy będą, to się okaże <laughs> później.
No, patrząc na poprzedni, w poprzednim tygodniu byli łaskawi, zwłaszcza dla Niedźwiedzi, szesnaście do zera musi robić wrażenie.
Tak, tak, zdecydowanie. No ale to, to jest dobra, zgrana ekipa, więc tutaj jakikolwiek inny wynik niż wygrana będzie dużą sensacją typu Real Madrid, Sheriff Tyraspol, tak więc nie nastawiamy się.
<laughs> Zgadza się, no ale właśnie, znacie się jak łyse konie, powiedz mi, jakiego meczu się spodziewacie?
E, jeżeli wytrzymamy kondycyjnie, to będzie mimo wszystko dosyć wyrównana gra, ale jeżeli powiedzmy ich przewaga kondycyjna mieli dwie, trzy zmiany, no to w drugiej połowie będzie bardzo już ciężko. Jeżeli szybko uciekną, to już nie dogonimy ich.
Mhm. Powiedz, pierwsze skrzypce w zespole Trainmenow kropka p l grają Czarek Dobrzelecki i Maciej Olberg. Macie pomysł, jak ich zatrzymać?
Tylko faul. Nie, żartuję oczywiście. Weźmiemy podwójne plastry, zamurujemy się, zaautobusujemy się z tyłu i będziemy liczyć, że będą mieli słabe dni.
Dobra, to na zakończenie. Powiedz mi, jakoś szczególnie mobilizowaliście się przed tym spotkaniem, czy nie?
Chcieliśmy się zmobilizować mega, ale wyszło niekoniecznie do końca. Zobaczymy, czy może na boisku będzie dużo lepiej, niż żeśmy się zbierali i końcowy rezultat może będzie jakaś niespodzianka.
Dobra, dzięki.
Wielkie dzięki. Do zobaczenia.
Moim i Państwa gościem był kapitan drużyny Vematu Łukasz Połczyński.
Kłaniam się, cześć.